W dzisiejszym odcinku chciałem wam powiedzieć, co to znaczy słowo soda. I to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że wymowa tutaj to jest soda. To nie jest o, to nie jest soda, tak jak po polsku, to jest soda. I często zauważycie, że po angielsku, jak mamy o, nie zawsze, ale nie mówimy o, mówimy o. To w tym przypadku jest soda. I soda to jest skrót od soda pop. I może 50 lat temu, albo 60 lat temu, albo nawet dłużej, to ludzie mówili soda pop. I to jest bardzo amerykańskie. Ja nie wiem, co oni mówią w Anglii i też tak naprawdę mnie to nie obchodzi, co oni tam mówią. Ale w Stanach my mówimy soda albo pop. I soda pop w dawniejszych czasach to soda pop było i jest takie napoje gazowane z cukrem. Na przykład Pepsi to jest soda pop, albo Fanta, albo Sprite. Wszystkie te takie napoje, Mountain Dew, to jest soda pop. I tak mówiłem, dawniej mówiliśmy soda pop, ale z czasem to skróciliśmy to. I teraz ludzie w Stanach, zależy gdzie mieszkają, to mówią albo soda, albo pop. To zależy, gdzie mieszkają, w którym regionie, często jaki mają akcent, ale połowa kraju mówi soda, a druga połowa mówi pop. To pamiętajcie, jak będziecie rozmawiać z Amerykanem i oni powiedzą do you want a soda? Albo do you want a pop? To znaczy, że oni chcą taki napój gazowany. I teraz tak myślę o tym, ja nawet nie wiem, czy jest takie słowo po polsku jak soda. Co wy mówicie na to? Możecie napisać w komentarzach, bo nie wiem. Ja zawsze mówiłem soda. I nawet jak przyjeżdżałem do Polski, mówiłem, hej, czy macie jakąś sodę? I oni tak, co? Taką wodę gazowaną? Powiedziałem, co? Nie, Pepsi albo Coke, albo coś takiego. To <laughs> pamiętajcie, że soda to nie jest woda gazowana. Soda to jest takie napoje gazowane z cukrem. I bardzo często Amerykanie powiedzą soda. Dzięki, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i do następnego razu. Cześć!